Cześć, z tej strony Scarlett, witam Was bardzo serdecznie na moim kanale na kolejnym odcinku Planet Zoo. Jak widzicie, wiele się nie zmieniło, <laughs> dodałam tylko te mosty, które i tak będę musiała wyedytować, bo widzicie, tutaj te zejścia są takie średnie, bo mam trochę za długie te mm, mosty i mogłyby być krótsze te mosty i bardziej dostosowane. Ale tym będziemy się zajmować później. Natomiast dzisiaj wydaje mi się, że będzie taki odcinek ciekawszy niż ostatnio, ponieważ ostatnio chyba miałam... Hmm, no ostatnio, ostatnio ogarnialiśmy zoo. Wiele zwierząt jest zestresowanych. Dlaczego? Aha, bo ludzie, o Jezu, czekajcie, to ja dam te wszystkie adnotacje, że cicho, że nie przeszkadzać, że ogarnąć tyłek i w ogóle. Dobrze, to ja to zrobię. To tutaj pododajemy. Oczywiście pamiętajcie o zostawianiu komentarzy i łapek, będzie mi bardzo miło, jeżeli to zrobicie, szczególnie przy tej serii jest to mega istotne, ponieważ dzięki Wam i Waszym reakcjom mogę dotrzeć do większej ilości widzów. Jeżeli macie jakieś uwagi dotyczące gry, to śmiało też możecie pisać, bo wiecie, ja nie jestem alfą i omegą we wszystkim, więc mm, możecie śmiało dać znać, co sądzicie. Tutaj dałam informację, żeby ludzie się zachowywali, ponieważ zwierzątka mamy zestresowane, więc mam nadzieję, że ich poziom stresu troszkę spadnie i że ludzie będą naprawdę zachowywać się lepiej, ponieważ mogą sobie tutaj obserwować z naprawdę bliska te liski, ale z drugiej strony ich wrzaski powodują, że liski nie czują się najlepiej. Zrobiłam tutaj też wejście do naszego zoo, dlatego że tutaj było bardzo mało osób, a większość ruchu jest właśnie w tej starej części, co tak średnio nam chyba pasuje, bo wolelibyśmy, żeby ludzie jednak odwiedzali też i tę nową. Także tak, dzisiejszy odcinek, tak jak wspomniałam, będzie takim odcinkiem chyba, w którym będziemy ogarniać sobie tę część jeszcze tutaj. Nie wiem, czy nie zrobię od razu jakiegoś wybiegu tu, na pewno ta część jeszcze zostanie taka rozgrzebana, bym powiedziała. Ale tutaj fajnie by było też zasadzić jakieś rośliny, ale zacząć po prostu upiększać tę tę część tego zoo, żeby ona też ładnie wyglądała. No i tutaj mamy takie przejście. A, i wiem, co jeszcze chciałam tutaj zrobić jeszcze, jeśli chodzi o te liski, e, informację taką lepszą, bo na razie ta informacja to tak średnio się prezentuje. Jakieś ławki tutaj jeszcze damy. Myślę, że tu bym jeszcze umieściła właśnie po ławce, żeby ludzie mogli sobie usiąść i będzie trzeba pomyśleć o kwestii związanej z, pewnie się domyślacie, toaletami i sklepami. Także tak, dzisiaj prawdopodobnie będzie się działo i będzie ciekawie. Jeszcze tutaj kosze umieścimy, bo jak wiemy, ludzie lubią syfić w tej grze. W ogóle to są chodzące syfiarze. Oni wszędzie śmieci zostawiają. Już pewnie na tym moście jest pełno śmieci, znając życie. Na razie jeszcze nie wrzucałam w nim lamp, dlatego że on jest niby podświetlany, więc chciałabym zobaczyć nocą, jak to wygląda. I czy faktycznie jest podświetlany. Tutaj jeszcze kosze wrzucimy.
Będziemy to weryfikować. Także tak, a wygląda wszystko na razie, myślę, całkiem dobrze. Badania się zakończyły. Ok, informacja znajduje się zbyt daleko od wybiegu. Czemu? Czemu znajduje się zbyt daleko? Przecież wybieg jest też tutaj. Centralnie na dnie, więc proszę mi nie mówić, że zbyt daleko. No i mam nadzieję, że wszystkie te zwierzątka dobrze się będą tutaj czuć. O, nawet mamy dzidziusie, widzicie? Już jakieś dzidziusie zrobiły, już jest wszystko w porządku. A jeżeli chodzi o koniki, no to koniki mają zablokowane rozmnażanie. Pandy to wiecie, że ostatnio coś nieładnego nam przyszło, jeżeli chodzi o geny pand. Bardzo lubię ten wybieg przez ten taras taki. <laughs> Tutaj widać, że się starałam, a tu jakoś tak to nie wygląda, jakbym się <laughs> mocno starała, ale spokojnie naprawię to. Trochę głupio mi jest robić takie wysokie wzniesienia na takiej wyspie, no bo to jest jednak wyspa, nie? Więc takie mam delikatnie ujmując mieszane uczucia co do tego wszystkiego. To sobie skopiujemy i będę chciała na pewno tutaj jakieś jeszcze roślinki wrzucić, żeby to tak ładniej nam się prezentowało. Więc poukładamy sobie te zieleninki w takie jakieś kształty. Oho, zapada zmierzch, więc będziemy wiedzieć, o co chodziło z tym podświetlaniem. O ile tu jest prąd. Bo to też nie jest powiedziane, nie? Bo może nie do końca tutaj <laughs> będzie to tak wyglądać, jak ja sobie wymyśliłam. Ile dzidziusiów! To widzicie? Jo, ile to się lisków narobiło! Jeju, ej, za niedługo nie będzie dla nich wszystkich miejsca na tym wybiegu. Chociaż teren mamy dość duży, no ale jednak. <laughs> Masa tych dzidziusiów. Ale to dobrze, może będą mieć właśnie fajne geny. I widzę, że tutaj nie trzeba za mocno mieszać, jeśli chodzi o genetykę, bo nie ma problemu, jeśli chodzi o ich kolory. Oni naprawdę się w różnych kolorach rodzą. Ja się tak martwiłam, że to będzie ciężko zdobyć coś tam, coś tam. Się okazuje, że <laughs> leci dosyć prosto, jeśli chodzi o genetykę w tej grze. Nie wiem, czy to dobrze, tak szczerze. Nie wiem, bo jakoś tak mam wrażenie, że... Wiecie, kontynent zrobimy sobie Europę. Że no średnio. Myślałam, że to będzie trudniej, a się okazuje, że niekoniecznie. Zrobimy sobie ulubione polskie drzewo, czyli taką tuję. I będzie trzeba jeszcze tutaj ładnie ozdobić. Bawoł indyjski wkrótce doczeka się potomstwa. Bardzo się z tego powodu cieszę, ale jak wiecie, mamy też miejscówkę tutaj, którą fajnie byłoby wykorzystać dla jakiegoś zwierzęcia. I fajnie byłoby, żeby to było takie zwierzę, którego my tu jeszcze nie mieliśmy. I myślę sobie, że jak tak przeglądam to wszystko, Że chyba ja chcę tutaj um, Daniela. Daniel, chodź tutaj, Daniel zwyczajny, stosunek, urozmaicenie. O, Daniel może być z jeleniem szlachetnym, ale do jelenia nie można wchodzić, więc mielibyśmy w sumie sobie tylko tutaj te Daniele. On jest najmniej zagrożony i no, myślę, że to byłoby dobre. Chodźcie, zobaczymy sobie zresztą w handlu zwierzętami, co tam ciekawego. Rynek zwierząt i uuu, dobre geny. Ale my szukamy sobie Daniela. Ja nie miałam chyba jeszcze Daniela zwyczajnego. On musiał niedawno jakoś dojść do rozgrywki. Hipopotama sobie wyłączamy i pandę sobie wyłączam, potwierdzamy i lecimy. Jeśli chodzi o atrakcyjność, bardzo proszę. Ty masz dobre geny, to ja ciebie poproszę i poproszę sobie jakąś dla ciebie panią. Ty możesz iść, Tamarka. O, ty jesteś fajna. Sky też dobra będzie. Nie wiem, ile może być samców i samic. Nie przeczytałam, oczywiście stwierdziłam, o, Daniel, Daniel będzie spoko, no ale jednak wyszło jak wyszło. Strategia poligynia. Mm. I tak, od trzech do szesnastu, wielkość grupy kawalerskiej samców bez młodych osobników trzy do sześciu, a samic trzy do piętnastu. Neutralność i tak. Więc ja myślę sobie, że przejdziemy sobie jeszcze raz do tego rynku zwierząt i ja sobie jeszcze zaadoptuję tutaj jednego zwierzątka Daniela. Tutaj sobie zrobimy filtrowanie i lecimy do tych Danieli. Zresztą te Daniele to takie będą nasze, nie? Mamy tutaj panią, mamy tutaj panią, więc bierzemy sobie dwie panie i tego tutaj Andrew i wysyłamy sobie do tego wybiegu. Myślę, że będzie dobrze im tutaj na tym wybiegu. A ja wejdę sobie tutaj do zoo. Badania techniczne nie, ale badania weterynaryjne. O nie, hipopotam karłowaty przystąpi do rozmnażania wsobnego. Nie, nie pozwalamy na to. Bardzo proszę, co tutaj się odwala? Ty masz lat pięć przecinek cztery, ty masz dwadzieścia pięć, ty idziesz, moja droga, do magazynu w centrum handlowym. Żadnego rozmnażania wsobnego. Proszę mi tu sobie odpuścić takie niegodne rzeczy. I wracamy tutaj do badań weterynaryjnych. Strasznie to jest takie rozpraszające. I myślę, że mniej więcej mamy zakończone to. Na początku myślałam, żeby w ogóle zrobić zupełnie inne domki, ale wiecie co? Jak tak sobie układałam, układałam, to tak pomyślałam, że chyba jednak te pasują mi najbardziej.
Co ty, hipopotam karłowaty, masz z tym rozmnażaniem wsobnym? Ty się cały czas chcesz wsobnie rozmnażać. Hej, hej, nie, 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 Boże, nie. Co to, to nie. Ty w ogóle jesteś yy, jakiś taki, nie wiem. Chyba będę musiała jeszcze raz przejrzeć ten wybieg, bo wydawało mi się, że wszystko jest dobrze, a jednak nie jest dobrze. Ty omololololo, gdzie jesteś? Bo chcę wiedzieć, czy ty też będziesz wsobne miała z nim. dwadzieścia trzy lata, rodzice, rodzeństwo, okej, dzieci. Nie, ty nie będziesz się z nim wsobnie rozmnażać. Dobrze, to chociaż tyle. No i wracając, wydaje mi się, że chyba już zakończyłam kwestię związaną z tym wybiegiem tutaj. Nie jest jakiś taki najpiękniejszy, więc cały czas się zastanawiam, że a może by jednak coś tutaj dodać, jakieś kwiatki na przykład. O, to by było dobre, bo tak tego mi właśnie brakuje. Tutaj jakiś kwiatek. Nie wiem, czy to sarenką będzie odpowiadać, bo nie chciałam robić tego za dużo, bo żeby nie przegiąć i żeby one miały tutaj miejsce sobie do biegania, bo jednak na początku, jak ustawiłam im inny wybieg, to jakoś tak miałam wrażenie, że, że właśnie przegięłam, że one nie miałyby miejsca do poruszania się. Tutaj mamy niby jelenia, ale jeleń Daniel blisko, nie? O, i to jeszcze pobrałam. To bym chciała mieć. To będziemy mieć tutaj. Lubię fontanny, nigdy ich nie miewam, więc tutaj będziemy <laughs> mieć fontannę. Ktoś zbudował, to ja wykorzystam, tylko oczywiście dobrze obrócę. Trochę jak oko to wygląda. No i chyba będzie dobrze teraz. Tak myślę. Mm, powiedz ty mi, Jezu, jakie one są piękne, wy to widzicie? No spójrzcie, jaki majestatyczny, piękny, aż sobie zrobię zdjęcie mu. Jest cudowny. Jo, piękny. I to futerko ma takie piękne i w ogóle w tej grze <laughs> wygląda tak pięknie. Aż zrobiłam kilka zdjęć. No i on jest tutaj alfą, a ludzie sobie mogą podróżować i zaraz będziemy jeszcze ustawiać im dodatkowe rzeczy. E, ci przyszli tutaj zjeść burgera, więc to też jest dobre. Zamiast oglądać, to będą chodzić tutaj zjadać burgery, nie? Nie o takie zoo nic nie robiłam. Słoń indyjski wkrótce doczeka się potomstwa. Uuu, prężnie działa pan słoń indyjski. Panie słoń indyjski, a czemu ty masz antykoncepcję? A nie miej sobie antykoncepcji. Czy jest ktoś jeszcze, kto ma antykoncepcję tutaj? Nie. Uuu, ile dzi! O, ale będzie do sprzedawania. Rudendraw, idziesz tutaj.
A nie, Rudendraw to był alfa. Boże drogi, co ja robię? Rudendraw, wróć! Rudendrawiu! Rudendrawiu, bo zawaliłam. Słoń indyjski, bardzo proszę. Rudendraw. Chodź. Czy tam Rudendrew, ja wiem, ale Rudendraw zostanie. I ktoś coś kupił ode mnie, więc zobaczymy sobie tak. Gatunek. No, wygląda na to, że ktoś coś kupił, ale nie jest pokazane, co ktoś mógł kupić. I niby tutaj konie. Ej, to jest jakoś tak pomieszane dziwnie. Bo wychodzi na to, że ktoś coś kupił. Uuu. Ej, to dobrze, dobrze, dobrze. Wyderka orientalna, albinos poszła super, sto czterdzieści sześć, czyli coś tam się jednak posprzedawało. A moja hodowla słoni indyjskich ma się coraz lepiej. Cały czas to jest moim ulubionym wybiegiem. Najlepiej wyszedł. Przez to może, że jest taki dopieszczony. Te są takie zwykłe i tak się zastanawiałam z tą kwestią tutaj ogrodzenia, bo myślałam, że może coś innego dam, ale jednak nie. Jednak chyba zostanie tak, bo jest bardziej naturalnie. I dobrze by było, żebyście wy zaznajomili się z Andrew. Czy jak tam cię zwał? Ale ty się za bardzo nie chcesz z nimi zaznajamiać, nie? Ale może coś... Joj! Jaki śliczny! Ale może coś niedługo będzie. Ale jesteś śliczny, Boże drogi, ale do głaskania piękny. Mm, dobrze było zrobić tutaj wejście po tej części. W sensie w tej części, bo tędy ludzie teraz wychodzą i będziemy mogli im tutaj gdzieś ogarnąć toalety. Myślę, że tutaj ogarnę im gdzieś toalety, albo tutaj im ogarnę toalety. O, to też jest dobra myśl. Toalety i sklepy gdzieś tutaj, nie? Będzie dobrze. Patrzcie, jak sobie pięknie tutaj chodzą. A już jedna z nich spodziewa się potomstwa. Sky! I Sky ma bardzo ładne cechy. Znaczy cechy, geny. A ty masz średnie geny, ale też nie jest najgorzej. Fajnie, będą dzidziusie. Lubię dzidziusie w tej grze. Dzidziusie to jest najlepsza rzecz na świecie. Tutaj jest problem, bo zawsze mam wrażenie, że oni tutaj preferują cały czas te automaty, a że te automaty niekoniecznie są dobre, bo one mocno się psują. Natomiast słuchajcie, zrobimy sobie teraz kolejną bardzo istotną rzecz, o której zawsze wam mówię, że zawsze jest istotna, ale bardzo często zapominam. Czyli robimy awans i podwyższamy zarobki naszych pracowników, bo pamiętajcie, że trzeba o nich dbać.
i ich szkolić. To nie jest tak, że raz sobie zatrudnicie i że na tej jednej gwiazdce będą, bo jak będą na tej jednej gwiazdce, będą przemęczeni, będą źle sobie radzić w pracy, a im są bardziej wyszkoleni, tym bardziej szczęśliwi, radośni. No i wiadomo, że jak ich wyszkolicie, to tak samo jak w normalnym życiu wypadałoby komuś, kto posiada większe umiejętności, zapłacić więcej za pracę niż temu, kto dopiero się uczy i popełnia błędy, nie? Więc żeby ludziom wyszkolonym dobrze się u nas żyło, to musimy trochę więcej im płacić. Także lecimy sobie standardowo, klasycznie wszystkich tutaj będziemy szkolić. Brak strefy roboczej. Tę strefę roboczą powinnam im była zrobić, ale cały czas mi się nie chce, bo te strefy robocze też były <laughs> męczące dla mnie. Chociaż ja nigdy w tych grach nie robiłam stref roboczych. W sensie w ostatnich zoo tak, ale normalnie, ale normalnie nie robiłam. Natomiast jak już miałam naprawdę takie duże zoo, no to faktycznie nie można było już sobie odpuścić tych stref roboczych. Zwierzę umarło. Kto umarł? Uuu, Perdana, wyderka. Przykro mi, Perdana, no trochę z nami byłaś, jeszcze tam dałaś nam jakieś młode, z tego co kojarzę. Oczywiście, że dałaś. Więc was sobie zabierzemy do magazynu w centrum handlowym, albo zostawimy tutaj ciebie, a was sobie zabiorę. I sprawdzimy. Miachti, jakie masz geny? Miachti nie jest zła. Sprawdzimy sobie teraz u mnie w handlu zwierzętami, w magazynie zwierząt, wyderkę orientalną. Wyderka orientalna, chodź się potwierdź. I zobaczymy, czy wy możecie się z nią... O, ty możesz. Możesz z nią mieć młode, więc wyślemy cię tutaj i będziemy sobie dalej produkować małe wyderki orientalne. Niestety, moi drodzy, u pand urodził się chłopczyk. Ten chłopczyk to wiecie, nie? Że on tak z genami średnio chyba był. Z tego co kojarzę. No, średnio był, więc trochę ciężko. A ty co? Że jak niby uciekłeś? Przecież ty jesteś cały czas na wybiegu. Nigdzie nie uciekłaś. Żuraw wkrótce osiągnie dorosłość. To bardzo dobrze. A żurawie, czy wy się już dosyć mocno... No myślę, że wy się już dosyć mocno rozmnożyliście, więc <laughs> można znowu to zablokować. Żeby nic więcej się tutaj nie działo. Jezu, jak oni się blokują tutaj ci ludzie. Widzicie to? Na tym wybiegu. Ale cały czas tymi pandami się martwię i w handlu zwierzętami też za bardzo nie ma dziewczyn pand. Ja też za bardzo nie mam.
Mam niby tutaj samice. Nie wiem, mogę je wysłać do zoo, bo i tak nie mam za bardzo co z nimi zrobić. Ale czy to mi coś da? Nie sądzę. Daniel zwyczajny wkrótce doczeka się potomstwa. Dobrze, to czekamy razem z tobą. Doczekuj się tego potomstwa. A ty? Oho, też będziesz miała potomstwo. Dobrze. Podoba mi się to. Uuu. Jest dzidziuś! Z pięknymi genami! Jaki ładny dzidziuś! Ojoj! Czemu zwierzątka są takie piękne? Ojoj! Jaki śliczny jest! Z pięknymi genami, tak jak powiedziałam. To chłopczyk? To dziewczynka. To dobrze. Bardzo dobrze. I kochani, myślę, że to będzie tyle, jeżeli chodzi o dzisiejszy odcinek Planet Zoo. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Oczywiście zapraszam Was na kolejne odcinki. Trzymajcie się standardowo cieplutko i cześć!